Hej siemano, tu z tej strony osiemnaście S B zero trzy, a dzisiaj nagrywam dość mm, niekonwencjonalny odcinek jak na mój kanał, czyli kanał, który swoją drogą nie egzystuje praktycznie, ale cicho. Yy, będzie to odcinek wgrywania modów do Hogward Legacy. Yy, Steamowa wersja, od razu mówię, chociaż jak już widziałem pliki tej gry, prawdopodobnie wszędzie jest tak samo. Yy, nie przedłużając, przechodzimy po prostu do folderu gry, który znajduje się w Steamie. I większe rzeczy będziemy robić poprzez Phoenix. Po prostu wchodzimy do niego, Content, Paks i tworzymy ten folder. O folderze zwykłym mods powiem później. I w tym folderze wgrywamy praktycznie wszystkie nasze mody. Częściowo wystarczy wrzucić rar. U niektórych będzie to działać, u niektórych nie. Jak widać, część musiałem wypakować i dopiero zaczęło działać. To pamiętam, że niepotrzebnie zrobiłem, bo to działało. Natomiast yy, o ten, pan Paler Pale Skin Tones, nie chciał mi chodzić poprzez samego rara. Więc musiałem go odpalić, wejść w to, w to, to, skopiować i tu wrzucić. Oczywiście nie będę tego robił drugi raz, bo to już posiadam. I zazwyczaj to będzie wszystko. Ale zdarza się przypadek, chociaż tutaj go jeszcze mam, tego moda. To jest mod, który podmienia naszą różdżkę na pistolet i on nie działa w tych dwóch wersjach. Nie wystarczy wrzucić go w rarze, nie wystarczy go tutaj wypakować. Do niego powstanie właśnie ten folder. Jak to zrobić? Yy, nie tworzymy go sami, chociażby ja tak nie zrobiłem. Po prostu wchodzimy w plik, kopiujemy całość i wrzucamy to. Ja nie będę już podmieniał, bo to posiadam. Yy, I powinno chodzić. U mnie w grze działają pistolety, mogę z nich strzelać i jest ok. Yy, na wasz, yy, nie to. Na waszych oczach jeszcze wgram tego moda. Chociaż przyznam, że nie wiem, gdzie dokładnie go wrzucić, bo to jest od tego samego autora. Ale myślę, że wrzucę go zarówno i do tego, i do tego. Żeby to było. I w sumie tak z częścią modów można robić, według mnie. Yy, mogę dopowiedzieć jeszcze o modzie o brodach. On jest jednym z tych modów, który wystarczy tutaj wrzucić jako rar. Jeżeli to nie zadziała, skopiujcie po prostu te dwa pliki. Nawet według instalatora tak pisze. Więc yy, przechodząc do sedna, odpalę grę, którą w sumie nie wiem, czy by mi wychwycił program teraz, ale powinien.
Albo włączę, więc widzimy się zaraz. I jesteśmy po krótkim cięciu, przechodzimy do naszej postaci. Yy, proszę nie opluwać mi mojej babki, którą zrobiłem. Ona była robiona po pierwsze na szybko, po drugie po wgraniu moda. To, co miało poprawić, trochę mi zepsuło ją. Ona wyglądała o wiele lepiej. W sensie miała lepsze cienie. Ale to dlatego, że jeden, mówię, z modów mi się nie wgrał, tak więc... Działa! Nie tyle, że mamy pistolet w ręku, jak widzicie. To właśnie był wystrzał. Jeszcze raz. Natomiast jak widzimy, mody działają. Nie wiem jak z Shrekiem, mam wgranego Shreka zamiast miotły. Oczywiście było to zbyt piękne, żeby tego nie zrobić. Chociaż może nie będę strzelał do kota. YouTube, zignoruj to. Yy, nic więcej nie mam raczej do pokazania. W sumie ta postać była o wiele ciemniejsza, że tak mogę powiedzieć. Miała ciemniejsze... Mm, jakby to powiedzieć... Lepsze cienie posiadała na pewno. Z tego co wiem, można jeszcze ją poprawić. Jeszcze będę to robił sobie, bo prawdopodobnie nie będzie mi się chciało zmieniać postaci. I w sumie to by było na tyle. Tak więc dziękuję za obejrzenie, dziękuję sobie, że sobie to nagrałem. Więc Seba z przyszłości, podziękuj, że byłeś na tyle inteligentny, że wziąłeś pod uwagę własną pamięć. Hej, siemano.